Audio Jungle. Audio Jungle.
Nazywam się Kącki Paweł, jestem od dziesięciu lat opiekunem i przewodnikiem cerkwi w Powroźniku, która jest najstarszą w polskich Karpatach drewnianą cerkwią. W dwa tysiące trzynastym roku, w czerwcu, dwudziestego siódmego czerwca, został obiekt wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Najstarszą częścią zabytkowej świątyni jest obecna dzisiejsza zakrystia. Ona jest zbudowana w tysiąc sześćsetnym roku, była pierwotnie pierwszą małą cerkwią. Cztery lata później, w tysiąc sześćset czwartym roku, wybudowano tą większą świątynię, większą cerkiew. Ją zbudowano bliżej rzeki Muszynki, to jest jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów. W roku tysiąc osiemset trzynastym, tysiąc osiemset czternastym ze względu na zagrożenie powodziowe i powódź, świątynia w to miejsce zostaje przeniesiona w całości i połączona z tą pierwszą małą świątynią, obecną dzisiejszą małą zakrystią. Zakrystia jest najstarszą, ale też najcenniejszą częścią zabytkowej świątyni. Goście jak przybywają, odkąd została cerkiew wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, przybywają z całego świata, z całej Europy. To ta mała cerkiewka, obecna dzisiejsza zakrystia, dla nich robi wielkie wrażenie, bo tam, moi drodzy, jest ścienna polichromia z tysiąc sześćset siódmego roku. Polichromia jest wykonana farbami naturalnymi, roślinnymi na gołych belkach i w całości przedstawia tak zwaną Biblię Pauperum. To jest Pismo Święte dla tych, którzy czterysta lat temu nie byli piśmienni czytający. Ta część świątyni, którą obecnie widzimy, jest zachowana w oryginale ikon i ikonostas z siedemnastego i osiemnastego wieku. Ze względu na to, że od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku jest to kościół rzymskokatolicki, dolna część ikonostasu została wsunięta do czoła cerkwi, chociaż są plany o przywróceniu go na swoje prawidłowe miejsce. Świątynia jest cała zbudowana z drewna modrzewiowego, na zrąb, bez użycia gwoździa i jak wspominałem na początku, jest najstarszą w polskich Karpatach, najcenniejszym obiektem tutaj na terenie Nowosądecczyzny, gdzie dzisiaj można powiedzieć, że goście z Europy, którzy przyjeżdżają, nazywają naszą zabytkową cerkiew pod wezwaniem świętego Jakuba Młodszego Apostoła zabytkiem na skalę europejską.
Znajdujemy się przed cerkwią w Powroźniku świętego Jakuba Młodszego Apostoła, gdzie zaczęły się prace remontowo-budowlane. Te prace polegają na montażu systemu przeciwpożarowego F O K. To jest system zraszający. Pieniążki na tą dotację dostaliśmy z Ministerstwa Kultury Dziedzictwa Narodowego, na co składa-, staraliśmy się od wielu lat. I przy tej okazji też dostaliśmy pieniążki oraz dotacje i pozwolenia wszystkie na wymianę poszycia gontowego na całej zabytkowej cerkwi. To poszycie gontowe już ma sporo lat i to jest zabezpieczenie, ten nowy gont przed tym, żeby woda nie ciekła, nie przeciekały dachy do wewnątrz świątyni, nie niszczyły cennych zabytków z osiemnastego i osiemnastego, siedemnastego wieku.